Bardzo chcę być pierwsza. Macie tu kasę. Wow, to złota galaretka. Ale fajnie. Dobra, bierzcie karty. Co? To niesprawiedliwe. O, a ja będę jeść galaretkę.
Oh.
A ja z przyjemnością ją poliżę. O rany, zróbmy to. Nie mogę się doczekać. O, dzięki, Mike.
Okay.
Tak, zaczynaj. Patrzcie na to. O rany ludzie, ona jest naprawdę pyszna i taka piękna. Patrzcie na mój język. Jest cały złoty. Wow, spokojnie. Oślepniemy. O, złoto zniknęło. Dobra, teraz ja sobie zjem tą pyszną galaretkę. Potrzeba tu silnego męskiego uścisku, żeby ją wycisnąć. Wow, ale super korona. Tak, zjem jeszcze trochę. O rany. Mike, to naprawdę ci pasuje. Też tak sądzę. I co wy na to, dziewczyny? Wyglądasz super. Jesteś taki słodki. Mike, spójrz na mnie. Nie, na mnie. A właśnie, że na mnie. Ej, dziewczyny, nie kłóćcie się o mnie. Ups. Mam nadzieję, że wszystko z nimi okej. Na co czekasz? Podnieśmy to. Wow, pączek. Hurra! Będę go gryźć. O nie, ale szkoda.
Oh.
Hurra! Z chęcią poliżę tego pączusia. Pączki są zawsze takie ładne i pyszne. Ta polewa jest rewelacyjna. Dobra, teraz moja kolej. Będę jeść widelcem i nożem, jak prawdziwa dama. Odkroję sobie kawałeczek. Ale pachnie. Ale super. O, chciałbym zjeść tego pączka. O, Nicole, daj mi gryza. O! Myślisz, że się poddam? Nie ma mowy. Mam chytry plan.
Tak jest, dobiorę się do niego spod stołu. O, papa, Nicole, pożegnaj się ze swoim pączkiem. Ale super. Co? Hej! O, ochrona! Na pomoc! Chwileczkę. I mamy złodzieja. O nie!
It's my turn.
Mogę podnieść? Ja to zrobię.
Oh.
O rany! To okropne!
Oh.
O tak, ja tego nie jem.
Oh no!
O nie! Mam to zjeść? O, nic mi nie jest, Mike.
Okay.
Zaczynajmy. Wow, to najostrzejszy chips na świecie.
Hmm.
Boję się go nawet polizać. Tak, zobaczmy. O, na pomoc! O Boże! O,
Thank you.
w porządku.
Nuh-uh.
O, życzcie mi szczęścia.
Okay.
O matko. Dobra, całkiem. O, jest źle! O! O! Wow. Fu.
Gross!
O!
Oh my God.
O! Co to jest?
Ew.
Gołębie! Skąd się tu wzięły? To gorsze niż ten chips. Chwileczkę. Wow, ale mamy szczęście. Ten tort jest wspaniały. O nie! O, ja mam szczęście.
Oh.
Całkiem nieźle. Nie tak szybko. Muszę go najpierw polizać i zrobię to mega szybko. Pyszne.
Hmm.
O rany, nie mogę na to patrzeć. Nie chcę go jeść z tą śliną. To okropne.
Bleh. Ew.
O nie. Trzeba natychmiast usunąć stąd wszystkie zarazki. Muszę pomyśleć.
What?
Uuu, to obrzydliwe.
Ew.
Tak, to na pewno mi pomoże. Pozbędę się wszystkich bakterii. Jest dużo lepiej, ale nie idealnie. Tort trzeba udekorować. I mam do tego drogie monety i biżuterię oraz pieniądze. Pięknie.
I jak wam się podoba?
Mm.
Czas spróbować kawałeczek. O! Auć! To boli! O! O nie!
Bleh.
Moje zęby! Straciłam zęby! Ale śmiesznie! Zgaduję, że diamenty nie smakowały tak dobrze. No nie mogę! <laughs> Tak. Ziemniak. I tylko jeden. Zobaczmy. O nie. O, chciałem go zjeść. Czy to żart? Nie jem surowych ziemniaków. To dla Julii.
Bleh.
O, bardzo śmieszne.
Ew.
Fuj, jest brudny. O rany. To jak jedzenie surowej ziemi. To obrzydliwe. Twoja kolej, Nicole. O rety, straciłam apetyt. Jest cały w ślinie, jeszcze bardziej obrzydliwy.
Bleh.
Nie, nie gram.
Let's go!
Oh.
O, wiem, mam pomysł.
Okay.
Wiem, kto może mi pomóc. I będzie super szybki. Cześć, szefie kuchni. Potrzebuję twojej pomocy. Tak, proszę pani. Zamienię tego surowego ziemniaka w najpyszniejsze frytki na świecie. Tadam, voila. Oto twoje frytki. I jeszcze trochę złota. Och, wspaniale. Wiem, wiem.
Oh.
Wow, super. To dla ciebie. Dziękuję. Te frytki wyglądają świetnie.
Yes.
Jakie pyszne. A ktoś nie chciał tego jeść. Prawda, Julie? Podnieśmy klosz razem. Ostrygi! Hurra! O nie! Doskonale. Czy to jakiś żart? O, co za pech!
Huh?
Mike, może się zamienimy? Tak, tak, wiem. Zapłacę ci. Dzięki. Umowa stoi. O, złapali nas! O! No wiecie co?
Oh.
Dobra, oddawaj mi pieniądze. Nie mogę ich znaleźć. Chyba żartujesz. O, uwielbiam ten zapach. Jest cudowny. Dodamy trochę cytryny.
Super. Dobra, przekazuję dalej Mike'owi. Tak, wiem, już daję.
Ew.
Dzięki, ale wcale nie chcę tego jeść.
Okay.
Nie lubię ostrych. Fu, dziewczyny, nie, odpadam. Otwórz usta. Ej, no co ty? Oh my god, nie mogę. <laughs> Mike, ale jesteś śmieszny. O nie! Oto Mike, najlepszy ochroniarz w mieście. Nosi ten tytuł z dumą, bo niewiele osób zdołało go przechytrzyć. Jeśli Mike zobaczy jakieś słodycze, natychmiast je skonfiskuje. Dzień dobry, oto mój bilet. Torba pianek. Nie wolno wnosić jedzenia i picia do kina. Zabieram pianki. Miłego oglądania. Stać! Ręce precz od Wednesday. Chciałem tylko przypomnieć o naszych zasadach. Chwileczkę. To jest gwiazda tego filmu. Wednesday. Gra główną rolę. Ojej, przepraszam pani Wednesday. Nie poznałem pani. Proszę wchodzić. Tak lepiej.
Oh.
O nie. Ale mam świetny pomysł, jak przemycić słodkości. Dzień dobry. Nie poznajesz mnie? Jestem Enid. Jestem w filmie. Widzisz? O, faktycznie. Czekaj. Więc kto to jest? Cześć, to ja. Enid. Co?
Interesting.
Która z was jest prawdziwą Enid?
Hey!
To ja. Nie, to ja. Nie. <laughs> Niezła akcja. Ale śmiesznie. Hej ty, przestań udawać. Przyznaj się już. Hej, pokaż wszystkim, która jest prawdziwa. Okej, to bułka z masłem. Ta dziewczyna to oszustka. Zostałam zdemaskowana. Mamma mia.
Cool. Come on!
Cóż, pani Enid, bardzo proszę. Chwileczkę. Oto nasze bilety. Dlaczego łamiesz zasady? Żadnego żarcia. Wszystko mi zabrał. Wow, to gwiazda YouTube'a. Mój ulubiony piosenkarz. Siema, dziewczyny. Można prosić o autograf i fotkę?
Hurra! Zrób nam zdjęcie, proszę. Dzięki, dzięki dziewczyny. Wow, też uwielbiam twoje kawałki. Ups, przepraszam. Proszę wchodzić. Wpadłem na genialny pomysł. Będę udawał super, mega popularnego gościa. O tak. Wyglądam jak raper? Jak najbardziej. Jeszcze tylko złoty łańcuch i parę sygnetów. Doskonale.
Hej.
Hej, yo, co tam? Jak chcesz autograf, to nie ma sprawy. Nie musisz mi dziękować, stary. Kim jesteś? Nigdy cię nie widziałem. No dobra, tu masz autograf. Nie ma za co. No dobra, zapraszam. O, te gwiazdy. Oj, zapomniał swojego mikrofonu. Też mogę być gwiazdą. Dziewczyny. Jesteś taki ekstra. Hurra, przepuśćcie mnie. Patrz, ma żarcie. Poczęstuj nas, proszę. Dziękujemy. Jesteś najlepszy. Częstujcie się. O rany, ale super. O tak, żelki.
Nice.
Ekstra. A ja, broń się. Ups, dzień dobry. Dzień dobry. Witamy na porannym seansie. Muszę cię sprawdzić. Czysto. Pobudka, śpiochu. Film się zaczyna. Nie zasypiaj. To wygląda podejrzanie. Czy mi się wydaje, czy to pianki? I nawet nie są dobre. Oddaj, to mój bukiet. O, zabieraj. Witam. Mam tylko książkę. Po co ci książka w kinie? To podejrzane.
Oh my God.
Dobra, przepuszczam cię. Czytaj se ile chcesz. Auć, moje włosy. Tak, patrzcie na to. To nie jest po prostu książka. Mam w środku ukryte słodycze. I mam też trochę krakersów. Naprawdę jestem geniuszem.
Pokażę wam, jak to zrobiłam. Trzeba wyciąć w książce duży otwór i włożyć do środka słodycze. I jeszcze jeden genialny pomysł. Przykleiłam krakersy do swojej kamizelki. Fajnie, prawda? I teraz mogę się nimi zajadać. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Jest tu dużo świetnych filmików. Ale fajnie się ogląda. Ho, to mega śmieszne. Ups, ojej. Dzień dobry, oto mój bilet. Spóźniłam się, ale jestem. Guma jest niezgodna z zasadami. Odłóż się tutaj. O rany, no dobra. Teraz można. Tak, można wchodzić. Uff, obrzydliwe. Uf, zdążyłam. Oto bilet. Dobrze, ale muszę cię sprawdzić. Zobaczmy. Wygląda na to, że nic nie masz. Miłego oglądania. Następna. O, co za uroczy piesek. Proszę, możesz wejść. Ależ czekał. Tak, to wcale nie pies. To moje słodycze. Patrzcie. Tadam! Mam tu cały zapas.
Oh.
Żelki smakują wyśmienicie przy oglądaniu filmu. Ale super.
Yes!
Hej, daj mi trochę. Hej, nie bierz moich słodyczy.
No.
Skąpiradło. Kolejni widzowie. Oto nasze bilety.
Oh.
Przypominam, że do kina nie można wchodzić z jedzeniem i piciem. Nic nie mamy. Sprawdźmy to. Co ukrywacie w balonach? Ups. Pomyłka. Przepraszam. Wchodźcie. Bardzo mi przykro. Dzień dobry. Oto bilety. Moja młodsza siostra jest chora. Cicho. Chwileczkę. Proszę wchodzić. Dziękuję. Hurra! Przechytrzyłyśmy go. To było genialne. Pewnego dnia byłyśmy w szpitalu i postanowiłyśmy ukryć napój w kroplówce. Nikt nie wie, że jesteśmy zdrowe. Po prostu udajemy chore. Nic nam nie dolega. Po prostu uwielbiamy słodkości.
Hey.
Hej, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Te dziewczyny są jakieś dziwne, ale my też przechytrzyłyśmy ochroniarza.
Nice.
Mamy zapas słodyczy w naszych czapeczkach. Ale super. Pyszności. O nie. Tak, bierz proszę. O. Chyba wpadłyśmy. Ała, to bolało. Uciekamy.
Nice.
O, uwielbiam ten film. Dzień dobry, oto mój bilet.
Come on!
Tak, o nie, nie, nie. Wszystko widzę.
Interesting.
Chowasz słodycze w zabawce. Ha, wiedziałem. Nie przechytrzysz mnie, ty chuliganko. Tak. Wszystko trafia do mojego pudełka.
Come on!
Żegnam panią.
Hello.
Dzień dobry. Bilet proszę. Bilet, tak, sekundkę. Co?
Okay.
Obrócić się.
Interesting.
Dobra, chyba. Zobaczmy, co jest w plecaku. Rękawice bokserskie. Tak, a co? O, przepraszam, proszę wejść. O, to twój plecak.
Oh my God.
Uff. Dzień dobry, to mój bilet.
Hey!
Tak, myszka Miki. To znaczy Mini. Co jest w środku?
Oh no!
O nie! Tak, mnie nie oszukasz. Gdzie są słodycze? Moja Mini. Cóż. Ups, chyba mnie trochę poniosło. Trzeba pilnie naprawić sytuację.
Hey!
Moja Mini. Jesteś zły. O rany, co tu zrobić? Chcesz Cheetosy?
Come on!
Bierz, bierz. Tak mi przykro. Mój plan zadziałał. Jestem genialna.